Senta e me acabo. Senta e me acabo.
Dobra, jestem. Dobra, dotknąłem trawy. Mama pytała, czy jestem odklejony, czy po prostu popierniczony. Yy, dotknąłem trawy, gdzie moje trzy koła? Było? Wysłaliście? Było trzy koła? Jo, pokaż. Jo, gdzie? Nie myślałem, że to dla mnie dziesięć koła. Ej, nie było. Było dwa miliony? Dziękuję Samuraj za dwa miliony. Julex, dziękuję za pięć milionów. Jok, dziękuję za dziesięć milionów. Kacpro, dziękuję za dwa miliony. Ej, nie było! Skamowaliście mnie! Chodzę w pending. czternaście Robux pending, oszukaliście mnie! Dobra, Kumixon, już ci nie wierzę, jesteś skamerem zwykłym. Jesteś skamerem, Kumixon, nie zaufam ci już nigdy. W twoje challenge już nigdy nie ufam. Mówił, że da trzy koła Robux, jak wyjdę na dwór. Poszedłem, dotknąłem trawy i wróciłem. I nie dostałem Robuxów. Dzięki Xdroverku za dwa miliony. Nie, dobra, widzę, ja idę stąd. Ja idę sobie usiąść na ławkę, idę na please donate. Boże, na please donate.